Słuchajcie, ja bym chciał etap tego węgla już zakończyć, bo mi się nie chce tego kolejny raz nagrywać. Tak wygląda piec, jak ogólnie zamknąłem, wygasiłem ten piec. Tak wygląda, on jest jeszcze ciepły praktycznie. Tak wygląda węgiel. Resztki. A tu jest nawet kawałek drewna. Nie ma tutaj, powtarzam, żadnych kamieni, bo jakby były, to by się... To jest ogólnie głupota, jakby były jakiekolwiek kamienie, przecież ja dzwonię, składam reklamację i jest kurwa dym. Bo ja takie dymy mogę zrobić, to dla mnie nie ma problemu zadymić komuś imprezę. W formie pisemnej. Te klimaty. Tak wygląda popiół. I to jest ostatni film, który nagrywam w kwestii węgla, bo mi się nie chce wam tego kolejny raz tłumaczyć. Na głupie jakieś takie, no, komentarze. Odpowiadam w ten sposób. I zamykamy temat węgla, ok? Dobra. Ja sobie chciałem ogarnąć na ciepłą wodę. Raz, dwa, zapalić. Tak wygląda popiół. Tak się spala. Jest ok. Według mnie jest bardzo dobrej jakości. Ja nie narzekam, a wręcz chwalę sobie. I z tego co... Proszę zobaczyć nawet na ruszt, jaką temperaturę osiąga ten ruszt. On jest fioletowy. Czyściutki piec jest. O! Widzicie? Tak wygląda węgiel. Nawet nie sprawdzałem, poszedłem po prostu spać. On się zawiesił, dlatego się ogólnie się zgasił sam. I tak wygląda, zwróćmy może uwagę. Za to mam już, widzicie, elegancko, nie ma co narzekać. Chociaż jeszcze raz powtarzam, mi się marzy, żeby w każdym piecu w Polsce palono paździerzem konopnym. I po to ja te konopie uprawiam, żeby wam pokazać, że konopie to jest kurwa to rozwiązanie. Na to wszystko, na te wszystkie problemy. Z paliwem kopalnym, jak i do samochodów. Diesla można robić bez problemu z nasion. Etanol również można robić bez problemu z nasion w formie destylacji. I dlatego mówię, węgiel to jest, ja... Wypalą konopie, będziemy palić konopiami. Na razie, hej!